Serdecznie pozdrawiam Paulinę. Bo to będzie krótki film, bo zaraz za 33 minuty będę prowadził lajta. A powiem, to nie, bo mam napisane z Włocławka. Paulinę pozdrawiam. Bo nie będzie oglądała mojego lajta. Teraz napisała, żeby pozdrowić ją. Bardzo dziękuję za to zdjęcie i pozdrawiam Ciebie serdecznie, ogółem gorąco, bo zaraz będę. A właśnie rozmawiałem z Pawłem, a kawę, to powiem, jaką kawę ja piłem. O, to moje mleko musiałem. Dwie łyżeczki kawy, cukru. O, jeszcze mam tutaj. O, żeby napiję się. O, kurde, łyżka spadła. No widzicie, łyżka spadła, bo tu cukier chciałem pomieszać. Oj, serdecznie. Może jak obejrzysz, <clears throat> przepraszam, może jak obejrzysz teraz ten film, to po prostu rozsądek. Ja ci ogółem, a chcę ci powiedzieć, że żeby ogłosić, ja nie chcę, żeby po prostu, żeby ktoś ciebie obrażał przeze mnie, bo mi ogółem szkoda by było takiej znajomości. I to właśnie chcę powiedzieć. To może zrozumiesz?
Powiedz, żeby Powiedz, żeby i mnie nie obrażali.
Ja się nie ogółem nie... A i Krzyśka nie obrażajcie na lajcie, proszę was. No i na ten temat to właśnie chciałem to powiedzieć i po prostu A ci, co właśnie mają rezerwację w tym hotel, tylko nie wiem, jaki to hotel, to po prostu oni przyjechali, to o, Krzysiek widział ich, to widziałeś ich przez kamerach, kamery widziałeś, całe te, co oni zdjęcia nie robili żadnych, tylko oni po prostu tutaj chcieli, oni wiedzą, że ja będę lajta robił i po prostu, że jak będę zakańczał, to po prostu oni chcą podjechać, a ja teraz rozmawiałem z Krzyśkiem, czy będę, o, starówkę, właśnie z Pawłem z Warszawy rozmawiałem, pokazać, bo oni na pewno nie widzieli. O, pokażę kościół farny, tam gdzie ogółem papież był, święty nasz. Bardzo stary kościół. Tam mój brat rodzony miał wesele, ja tam byłem też na weselu. No i tam kiedyś chodziłem, to siostry zakonne są, też pozdrawiam serdecznie. I to na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I czekajcie na lajta, muszę grać ten film. <laughs> Trzymajcie się.